Uroczyste otwarcie dziewiętnastego Międzynarodowego Turnieju Konnego Służb Mundurowych w Częstochowie rozpoczęło się w piątek szóstego czerwca pod Bazyliką Archikatedralną Świętej Rodziny, skąd wyruszyła uroczysta parada uczestników turnieju, której towarzyszyła Orkiestra Dęta Śląskiej Policji. Przemarsz zakończył się w Alei Sienkiewicza przy grobie Nieznanego Żołnierza, gdzie złożono kwiaty. Kolejny dzień to już czysty sport. Wydarzenie przeniosło się do stadniny koni Lambada, gdzie miały miejsce najważniejsze elementy turnieju.
Dzisiaj na obiekcie Lambada w Częstochowie odbywa się dziewiętnasty Międzynarodowy Turniej Służb Mundurowych, który zorganizowali policjanci ze Śląska. To właśnie tutaj spotykają się drużyny mundurowych nie tylko z Polski, zarówno policji, jak i Straży Miejskiej, ale również z zagranicy. Tutaj drużyny zmierzają się w konkurencjach, które zostały dla nich specjalnie przygotowane. Jest to dobra okazja do tego, aby wymienić się doświadczeniami, jak również e, przetestować swoje możliwości i umiejętności również e, współpracy ze swoim e, wierzchowcem.
Współpraca ze zwierzęciem jest kluczowa, tym bardziej gdy jako duet mają pokonywać przeszkody. W tym aspekcie najważniejsze są umiejętności oraz wzajemne zaufanie.
To są zawody bardzo szczególne, dlatego że tutaj mamy do czynienia z pokazem koni, a jednocześnie nie ma to nic wspólnego z zawodami hipicznymi, gdzie zawodnicy są przygotowani tylko i zdeterminowani do pokonywania przeszkód. Tutaj mamy przeszkody bardzo różne. Mamy przeszkody parkurowe, mamy przeszkody e, policyjne, gdzie sprawdzamy przydatność konia w służbie policyjnej.
Od lat konie towarzyszą policjantom przy patrolach czy zabezpieczeniu imprez masowych. Każdy koń i każdy policjant ma swoją historię, ale w ich codziennej służbie najbardziej liczy się to, co zbudowali razem.
Przyjechałyśmy z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Zamiłowanie od, do koni od dziecka, pasja olbrzymia, praktycznie całe życie w siodle, a teraz też służbowo jeżdżę konno.
Przyjechaliśmy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie. Na zawodach reprezentujemy naszą sekcję konną ze Szczecina. No i przyjechaliśmy tutaj wziąć udział w tych zawodach, zdobyć nowe doświadczenie. I tak jak tutaj to ma na celu wzbogacić swoje umiejętności i zaprezentować się na parkurze i torze przeszkód.
Wcześniej, przed policją, siedziałem dwa razy na koniu. Nie miałem okazji, ale gdzieś te konie były w rodzinie u dziadka. I przyszedłem do policji z myślą, że chciałem pracować z psami. Ale zwolniło się miejsce w koniach. Trochę większe zwierzęta, zawsze chciałem pracować z zwierzętami. Poszedłem, przeszedłem taki pierwszy dzień testowy, czy, czy się nie boję, czy, czy to mi odpowiada. Nie spadłem, powiedzieli, że się nadaje.
I tak mija mi trzy, dwunasty rok w policji w koniach. Nauczyłem się jeździć, jestem dzisiaj na zawodach, więc chyba coś tam potrafię i, i mam super konia, który dużo wybacza błędów.
Policjant, który chce przyjąć się do ogniwa konnego, powinien wykazywać przede wszystkim umiejętności współpracy ze zwierzęciem, tutaj chodzi o konia. Natomiast wszystkie inne umiejętności i, i jakieś współpraca z tym wierzchowcem bywa tutaj wyćwiczona i nabyta przez szereg ćwiczeń, które cały czas podczas doskonaleń zawodowych policjanci szlifują. Jest to nieodzowna tutaj jak gdyby czynność, aby umieć współpracować z wierzchowcem.
Taką współpracę można rozpocząć już jako policjant, ale mile widziane jest posiadanie odpowiednich umiejętności przed naborem. Warto mieć doświadczenie w jeździectwie. Można je zdobyć między innymi w stadninie koni Lambada, gdzie odbywały się zawody.
Prowadzimy jazdy rekreacyjne od podstaw.
Pochylnie. Pochylnie, o właśnie.
Prowadzimy też treningi.
Tu pokazana pałeczka została wyjęta z tego miejsca, gdzie tam zawsze bywa, to należy respektować i być posłusznym woli jeźdźca.
Mamy swoją hodowlę koni. Generalnie nigdy nie ma za późno, a tak zaczynamy prowadzić lekcje dla dzieci od ośmiu lat, żeby miały taki już większy kontakt z koniem.
Kolejna przeszkoda zaliczona.
A późniejszy wiek, ja sam zaczynałem przed czterdziestką, w wieku trzydziestu dziewięciu lat.
No bardzo elegancko jedzie. Powiem Państwu, że bardzo
Jeżdżę do tej pory. No, początek zawsze przyciąga, aczkolwiek później jest taka drogą eliminacji, bo to ta więź z koniem musi być.
spada w rąk, to punkt karny. No i teraz pędzi do tego słynnego wózka,
Trzeba poczuć to coś, co, co się żywi do tego zwierzęcia i odwrotnie, i to później się staje pasją, czy to sportową, czy jakąś taką rekreacyjną.
w którym nie ma nic oczywiście. Wszystkie konie mają ten sam, te samo zadanie do wykonania.
No to coś w sobie trzeba mieć takiego.
Pan już nawet nie zagląda tam do środka, bo widocznie się dowiedział od
A tak, <laughs> tak jak mówię, wiek nie ma znaczenia.
Jeździectwo jest ze mną od zawsze. Jak przy, już wstąpiłem do służby, to konie w moim życiu były i policja i pomaga i kontynuować tą pasję i rozwijać się w tym kierunku, gdzie jest duży wachlarz też różnych możliwości.
To jest codzienność na koniu, bezwzględnie, i jakby przychodzi się tylko nie do pracy, tylko do pracy ze zwierzęciem, bo, bo to nie jest radiowóz, który się odstawi po służbie, to jest żywe zwierzę, o które musimy zadbać i nie tylko podczas patrolowania, ale dużo więcej pracy jest przed samym wyjazdem i po patrolu, bo to jest codzienna pielęgnacja, to jest sprzątanie boksu, pierwsza kontrola taka ewentualnej kontuzji czy jakiegokolwiek choroby konia to jest zauważana przez, przez jeźdźców, przez nas. I, i to jest właśnie taka nasza codzienna praca.
To nie jest stricte patrol. I wyjechanie i wrócenie. To są szkolenia, które trzeba przeprowadzać, żeby ten koń mógł wyjechać. Na tą chwilę mam też drugiego konia, który podchodzi, podchodzi, podchodził będzie za rok do pierwszego stopnia. Jest koniem młodym, czteroletnim i jego trzeba wszystkiego nauczyć, żeby, miałem nadzieję, za pięć lat albo wcześniej przyjechał na takie zawody i też się dobrze zaprezentował. Długa droga przed nim albo przed nami, bo, bo to jest jakby patrol nie jednoosobowy czy jeden koń, tylko to jest patrol człowiek ze zwierzęciem i to dwie osoby, dwie osoby, zwierzak i człowiek muszą się zgrać, żeby to, to jakoś wyglądało i żeby miało ręce i nogi.
A czy codzienna opieka nad koniem przez osobę prywatną różni się od tej prowadzonej przez mundurowych?
Nie należy tego porównywać absolutnie, bo tu są zupełnie inne wymagania. Natomiast chcę powiedzieć, że takie turnieje powinny, są, powinny być organizowane bardzo często, z uwagi na to, że one dają wskazówkę, jak powinny być e, przygotowywane konie do służby w policji.
Fiszka Włodzimierza Kupana. Kompletna realizacja trudności. Tu wydaje się.
Tutaj przy okazji odbywającego się turnieju drużyny prezentują swoje umiejętności, ale również współpracę ze swoim wierzchowcem.
Opuszcza parkur, czyli trzykrotne wyłamanie, to jest piętnaście punktów karnych, będzie tutaj dużo.
Ta nieodzowna tutaj współpraca doskonale prezentuje się na poszczególnych przeszkodach, które jeździec ze swoim koniem pokonuje, czasem gorzej, czasem lepiej.
To jest właśnie taki dla porównania świetna postawa w parkurze skokowym. Tutaj niestety no, duże niepowodzenie, no, sporo tych punktów karnych.
Z przeszkodami najlepiej poradziła sobie reprezentacja śląskiej policji z ogniwa konnego Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. W kategorii indywidualnej tytuł najlepszego jeźdźca zdobyła reprezentantka Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Poza zawodami istotnym elementem wydarzenia było miasteczko profilaktyczne oraz rodzinny festyn, podczas którego promowane było szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Chwilę wyłamania chociażby przeszkody, teraz mamy następną przeszkodę na pewien pachołków.
Policjanci przygotowali tutaj mnóstwo atrakcji, które są poświęcone głównie dla dzieci, a chodzi głównie o profilaktykę, która jest tak ważna, szczególnie teraz, kiedy zbliżają się wakacje.
No i teraz skok przez paliki słomy, ruch lakeński
Przygotowaliśmy mnóstwo ciekawych rzeczy, są policyjne radiowozy, policyjne psy służbowe razem ze swoimi przewodnikami, które będą prezentować swoje posłuszeństwo wobec panów.
i pędzi do labiryntu, przez który musi przejść przewodnik konia. Jedzie nad kłusem.
dziewiętnasty Międzynarodowy Turniej Konny Służb Mundurowych można odznaczyć jako sukces. Po raz pierwszy odbywał się na terenie stadniny koni Lambada, choć patrząc na zainteresowanie mieszkańców, z pewnością będzie powtórzony w przyszłości.